Dzień dobry wszystkim, witajcie na moim kanale w kolejnym vlogu. Ja witam się z wami ponownie z Polski. Przyleciałam w poniedziałek po, po dzieciaki już. Dzisiaj środa i jutro wszyscy już <laughs> wracamy do domku, do Anglii. Ja zabrałam dzieciaki na plac zabaw. <laughs> Niech mają trochę atrakcji na tej wsi. <laughs> No, parę dni ostatnich było takich trochę chłodnych. No nie siedziały w domku, bo też się bawiły na dworze, ale wiecie, już tak chłodno było, to, to już nie to samo. Już ani do basenu, ani nigdzie nie wchodziły. To dzisiaj zabrałam ich tutaj, no w sumie plac zabaw, tutaj taka siłownia. Tutaj jest taki e, mały taki placyk zabaw. Ale trochę, trochę się wylatają, wyszaleją. Ostatni dzień, <laughs> niech mają. Co tam, Oliweczka, fajnie? Mhm. <laughs> Schodzisz po schodkach tyłem. No brawo, dobrze ci idzie. <laughs>
Robimy Majka!
No dawaj, Wiktorek, zjeżdżaj.
Ja, ja. Ja, ja. Wow.
<laughs> Amelka pierwsza. <laughs> My jutro już wracamy do domku, do Anglii. I powiem wam, że dzieciaki wrócą takie <laughs> poobdrapywane, że masakra. Wszędzie. Pogryzione od komarów, od kotów, podrapane. Tak, oliwka, kolanka pozdzierane. No, wszędzie masz masakra. U nas na wiosce ogólnie jest ta, ta taka siłownia zrobiona. Ona już tu jest, nie wiem, który rok. <laughs> I powiem wam szczerze, że ja tutaj jestem w ogóle pierwszy raz, nie? Naprawdę, ostatnie lata tu jak przylatywałam, to, to jakoś tu nie przychodziłam, bo tak wiecie, nie było po co. Ale no, jestem tu pierwszy raz. <laughs> Ale fajnie tutaj, naprawdę, taka siłownia, tam też jakieś ławeczki są i tak dalej. Tutaj boisko, bramki. Więc spoko, dzieciaki mają gdzie wyjść. Wiktor, Wiktor, <laughs> ćwiczysz? <laughs> Czy się huśtasz? <laughs> Mhm, huśtawka. No może być i huśtawka. <laughs> Zmęczyłeś się? Chcesz już wracać?
Tak, there's nothing to do here.
<laughs> No faktycznie nie ma tu co robić. No masz rację, no.
Zrobiłam wszystko.
Wszystko już zrobiłeś? Na każdej maszynie byłeś? Tak? No, Oliwce się pić zachciało.
Mama, mój brzuszek boli.
Brzuszek cię boli. No dobra, to wracamy do domku, idziemy pomału. Daleko w sobie nie mamy. Dosłownie chwila spacerkiem.
Ja mam
Oliwia aż się pić zachciało, tak? Ojejku, biedna, też się zmachałaś.
I mamy logo.
<laughs> Czego nie mamy?
I Panie kurwa, jest po, po polsku.
<laughs> Loda?
Tak? To jest loda.
A, loda.
To jest loda, bo jestem gorąco.
Aha, chcesz loda, bo ci gorąco. No, w domku może są lody, trzeba zajrzeć do zamrażarki, ale chyba są. Chyba babcia kupiła. <laughs> No.
Mama, przecież jest loda. Mama, robiłam tam.
No jest, jest. Patrzyłaś, był? No dobrze. To idziemy. Chodź, Oliweczka.
Mama, mama, robiłam jeszcze jedno loda.
Tak? Tak? Mhm. U nas w wiosce doczekaliśmy się nawet chodnika. <laughs> Max już zmachany, pić mu się chce. Tu pieski szczekają.
I like it.
I niestety chodnik się kończy. Tam już do, do naszego domu ten, no, zabrakło funduszy. <laughs> A Wiktor wcześniej właśnie mówił coś, że on jakieś lody zrobił czy coś. I ja nie wiedziałam, o co mu chodzi. A on zamroził jogurty. <laughs> No widzisz, jaki jesteś pomysłowy. I masz loda. I dzień dobry w kolejnym dniu. My już w drodze na lotnisko. <laughs> Cieszycie się, że wracamy do domku? Tak?
Jestem na dziś szkoła.
O, Wiktor już chce iść do szkoły.
Mama.
Dobra, my już jesteśmy po odprawie, po wszystkim. Mamy jeszcze dobre dwie godziny. E, więc sobie przyszliśmy na perfumki popatrzeć. Ja sobie ogólnie szukam perfumu, e, bo mi się już przy, praktycznie każdy skończył. A że niedługo mam urodziny. Ja zazwyczaj od Adama na urodziny chcę perfum. Klasycznie, wiecie. I ostatnio dostałam chyba ten. I on był bardzo ładny. I właśnie tak się teraz zastanawiam nad innym kolorem, innym zapachem. Ale, ale nie ma tutaj teraz wystawionych, żeby sobie powąchać, więc yy, nie powącham. <laughs> Dzieciaki szaleją. <laughs> Na szczęście mają dobre humory. Póki co.
Mama, możemy kupić okulary dla mnie?
Chcesz okulary?
Tak.
<laughs> Wiktorek, ale ty masz okulary, wiesz?
Mama, a, a, a ja nie mogę okulary.
Masz ciemne okulary, są w walizce. I już idziemy do samolotu. Nasz samolot już przyleciał. Dobra, my już y, siedzimy w samolocie. Zaraz dzieciaki zapinam. I będziemy lecieć. Tak, Oliwka, Wiktorek, zmęczony jesteś? Tak, Wiktor zmęczony. Oliwka też zmęczona. Mam nadzieję, że za chwilę zaśnie.
Dobra, my już wylądowaliśmy. Oliwka, jak widać, się nie zmęczyła. Wiktor przespał pół lotu, a Oliwka szalała. Ja mam tutaj wózek, foteliki, tutaj mam torbę. Idziemy, zaraz dzwonię do Adama, żeby podjeżdżał i lecimy do domku. I my już w domku. Oliwka już wzięła się za zabawę. W końcu ma swoje zabawki, swoje laleczki. Tak, Oliwia? <laughs> Brakowało ci chyba twoich zabaweczek, co? Dobra, i teraz to, czego najbardziej nie lubię, czyli rozpakowywanie walizki. Wolę to zrobić od razu, żeby ona mi tu nie stała, bo ja nawet nie mam miejsca, żeby ona mi gdzieś tutaj, wiecie, stała. Na szczęście mam praktycznie wszystko... Co, misiu? Na szczęście mam wszystko poprane. <laughs> Dosłownie tam parę tylko ciuchów tych ze wczoraj jest brudnych, a tak mam wszystko resztę poprane, poskładane, więc no, tylko wyładować i powkładać do szafek. Mój strój sportowy, który nie został użyty ani razu. <laughs> Tutaj moje buty do biegania. <laughs> Masakra. Ja też jak pakowałam dzieciakom y, ciuchy, to zobaczcie, wzięłam, miałam pełno takich tych gumeczek i tutaj takie poz-, tak pozwiązywałam, że na przykład y, koszulki same, takie wiecie, na ramionczkach, tutaj same sukieneczki, tam gdzieś same leginsy, tak wiecie, było troszeczkę wygodniej później, jak to wszystko <laughs> wyciągałam. I dzień dobry wszystkim w kolejnym dniu. Ja dzień zaczęłam od treningu. No, Tola tutaj siedzi i pilnuje, tak? Tolcia? <laughs> Tola pilnuje. Na początek dwadzieścia pięć minut, myślę, że, że starczy. Woda y, oczywiście gazowana. Dzieciaki tam szaleją. <laughs> Przed chwilą jadły śniadanie, ale chyba już y, skończyły. <laughs> W ogóle ja y, rano wstałam i zrobiłam sobie kawę. Postawiłam ją koło komputera, bo mówię, zaraz sobie usiądę y, już do pracy. Tam zdjęcia ogarniać i tak dalej. I nie wiem, gdzie się zakręciłam i zapomniałam o tej kawie. I teraz tak sobie idę, myślę sobie, kurczę, ja wypijam tą kawę czy nie? No i tak patrzę, że kawa stoi. <laughs> Ja dopiero usiadłam przed komputerem, już jest y, pierwsza godzina. <laughs> Tak rano jak sobie tą kawę postawiłam koło komputera i miałam zaraz siadać, tak y, udało mi się dopiero teraz. No, ale rano, wiecie, ten trening, dzieciom śniadanie, później ogarnianie, sprzątanie, poszłam pranie wstawić i tak dalej. Zaraz muszę iść znowu wyjąć te pranie.
Porozwieszać, stawić następne. Oj, no. Także dzisiaj pewnie za wiele nie zrobię tutaj przed tym komputerem. Później też muszę jechać na zakupy, bo Adam dzisiaj przyjdzie chyba o piętnastej, troszeczkę prędzej. No i ja będę musiała jechać na zakupy, bo w lodówce pustki. Ja w ogóle planowałam, że jutro pojadę na zakupy, jak wrócę, ale po prostu nie dałam rady, nie chciało mi się. Tak jeszcze podsumowując lot samolotem z dwójką dzieci, to powiem Wam, że myślałam, że będzie gorzej, ale nie było tak źle. Naprawdę dzieciaki w miarę się zachowywały. No wiadomo, jak to dzieci trochę tam, wiecie, marudziły, ale naprawdę nie było źle. Nie było żadnego płaczu ani krzyku, więc no, więc to już jest sukces. <laughs> We Wrocławiu na lotnisku to w ogóle miały super humory. Ja też byłam dużo szybciej na lotnisku, bo wiecie, się bałam, że będą kolejki i tak dalej. Ja miałam jeszcze foteliki do oddania, tą dużą walizkę, więc też nie wiedziałam, jak to będzie. Teraz dużo ludzi no, wraca już z urlopów i tak dalej, więc wolałam być trochę <laughs> prędzej. Ale nie było w ogóle kolejek ani nic, wszystko szybko poszło. I później praktycznie jak ja już byłam po wszystkim, to miałam jeszcze dobre dwie godziny czekania. Ale we Wrocławiu jest fajny taki kącik dla dzieci, tam jest jakaś taka mała zjeżdżalnia, coś tam, więc tam poszliśmy i praktycznie tam dobrą godzinę spędziliśmy. Dzieciaki się bawiły z innymi dziećmi, ja tam nic nie nagrywałam, no bo tam było dużo innych dzieci, więc wiecie. No, ale fajnie na ten czas zleciał. Samolot się trochę opóźnił, bo już później jak przeszliśmy przez tą kontrolę paszportową i już no, tam czekaliśmy w kolejce do samolotu, wyszliśmy już na zewnątrz i jak na tym zewnątrz ja tam pokazywałam, jak staliśmy, no to tam staliśmy chyba, nie wiem, no dobre dwadzieścia albo dwadzieścia pięć minut, co nie było za fajne. <laughs> Ten samolot już tam stał, ale ludzie dopiero z niego zaczęli wychodzić. Później pewnie sprzątali ten samolot i tak dalej, później go tankowali, więc to wszystko no, trochę zajęło. A słońce tak waliło, bo akurat ten dzień, co my wracaliśmy, to było bardzo gorąco, tam chyba miało być jakieś, nie wiem, trzydzieści ponad stopni. Więc wiecie, my tak na tym słońcu tam staliśmy z tymi dzieciakami. One już były takie trochę zmęczone, Oliwki był czas do spania, więc no wtedy był taki trochę lekki kryzys. Ale nie było źle, jak już później wsiedliśmy, to Wiktor zaraz praktycznie odleciał i przespał pół lotu. Oliwka, yy, Oliwka w sumie była grzeczna. Siedziała, tam się bawiła, jej tam nabrałam kolorowanek, jakichś wyklejanek, więc ona tym się zajęła.
Później trochę y, chciała chodzić po samolocie, ale ja jej nie pozwoliłam. No, ona sama też nie chodziła, ona mnie ciągnęła za rękę. Ale ja nie chciałam z nią chodzić, bo wiecie, tam co chwilę ktoś chodził z obsługi i tak dalej, więc yy, yy, no więc wzięłam ją na kolana, trochę ją tam zajęłam. I później taki chyba najgorszy moment całej tej podróży to był, jak już wylądowaliśmy i jak czekaliśmy na nasze bagaże. <laughs> Bo Oliwka przez to, że nie spała, no to była już, wiecie, naprawdę zmęczona, marudna. Ale wiecie, coś tam ganiali z Wiktorem i tak dalej, ale ona już po prostu tak marudziła, że jak wsiedliśmy do auta, jak Adam już nas odebrał, to jeszcze dobrze, żeśmy z tego parkingu nie wyjechali i ona już zasnęła. <laughs> Wiktor z Oliwką się wygłupia.
Hello.
A Oliwii się też podobają takie wariacje. <laughs> Wiktorek. <laughs> No co ty robisz? <laughs> Zdejmij to z niej. Wariaty, wariaty. Zdejmij to, Wiktorek, już z niej.
No.
Gdzie jest Oliwia? Gdzie Oliwia?
Nie ma. Tu. No.
No Wiktorek, zdejmij już to z niej. Bo <laughs> się udusi. Kuku! <laughs>
Bye bye.
O Boże, jaka fryzura. I ja już jestem e, na zakupach <laughs> i przyszłam tutaj na plecaki zobaczyć e, dla Wiktora, bo ostatnio mu nie kupiłam. I tutaj ten mi się w oczy rzucił. Wiktor teraz lubi te, te całe Minecrafty i tak dalej. I zrobiłam zdjęcie, wysłałam Adamowi, żeby się zapytał Wiktora, <laughs> czy może być. No i Wiktor powiedział, że może być. <laughs> Więc biorę mu. Jeszcze fajnie, bo a, akurat przecenione, bo to pewnie już ostatnie sztuki wiszą. No więc spoko. Przyszłam też na te bidony zobaczyć. E, też wezmę mu nową. I akurat e, też ta taka z tym całym Minecraftem jest chyba ostatnia. Więc spoko. I też przeceniona. <laughs> Na razie w Sainsbury'sie takie, wiecie, małe zakupki. Później do Lidla pojadę, to już zrobię takie większe. Wzięłam tutaj jakieś takie szyneczki. Adam chciał jak, jakąś szynkę. Ja tutaj z tych angielskich szynek to nie mam pojęcia, która jest dobra, ale jakieś takie wybrałam w miarę, pomidorki. Jakieś takie kabanosy były, nie wiem. Pierwszy raz je widziałam, więc wzięłam. Może będą dobre. W sumie kabanosy to każde są dobre.
Dobiorę chyba jeszcze takie pomidorki. Powiem wam, że w Polsce jadłam pomidory u mojej mamy ze śmietaną praktycznie codziennie. I nie powiem, zjadłabym sobie takie pomidorki. <laughs> Może te będą smaczne. Nie wiem. Zobaczymy. Wezmę też dwa ogórki. Chyba wezmę też marchewkę. Ogólnie takie większe zakupy miałam w Lidlu <laughs> robić, ale, ale widzę, że marchewka jest y, też przeceniona, więc wezmę. I pietruszkę też weźmiemy, bo w Lidlu często nie ma pietruszki. Weźmiemy też cukinię. Wezmę też y, kapustę pekińską, bo jej w Lidlu nie ma. Mleczko dla Oliwki. Adam sobie zażyczył słoiczek jego ulubionego masła orzechowego, <laughs> więc weźmiemy mu jeden. Rzucił mi się w oczy mm, krem pistacjowy i tak sobie na niego patrzę. Yy, no, tylko pistacji ma trzydzieści procent i na pierwszym miejscu w składzie cukier. <laughs> Ja już wyszłam z Sainsbury'sa i powiem wam, że z tym plecakiem to wyszły takie jaja, że tutaj ogólnie nie było tego kodu kreskowego i pani nie mogła tego zeskanować, nie wiedziała, wiecie, no jakaś cena do tego. A ja też nie pamiętałam, tak mówię trzynaście, trzynaście coś, już nie pamiętałam, bo on tam był na promocji. No i pani powiedziała, że zrobi mi go za pięć funtów. <laughs> Więc spoko. No ja teraz sobie sprawdziłam na filmiku, co nagrywałam, przecież te plecaki i on kosztował trzynaście pięćdziesiąt. No, ale mam za piątaka. <laughs> I ja już w Lidlu. Badanki, cebula. Widzę, że jest takie fajne mango. Wezmę z dwie sztuki dla naszych papug. Oj, te brzydkie. To jest spoko. Adam chciał też y, tych ogóreczków, żebym wzięła mu y, parę paczek. I akurat też są na promocji. <laughs> Wezmę mu cztery paczki chyba. Powinno być ok. Oczywiście mozzarella do naszej keto pizzy. Ze trzy myślę. Adam ostatnio też te serki zaczął jeść, więc też wezmę mu ze dwa. Tak sobie patrzę na ten koszyk tutaj i powiem wam, że chyba najzdrowsze zakupy, jakie ostatnio zrobiłam. Nawet było masło klarowane, yy, jajeczka, jakieś warzywka, kiełbacha dla Adama, no może oprócz tych jogurtów dla dzieciaków, ale orzeszki, mozzarella, no powiem wam, no dobra, może oprócz tych nuggetsów, bo to dla Wiktora.
No, deserki, śmietana, parę warzywek. No, całkiem, całkiem. <laughs>